Siema widzu, dziś zrobimy sobie co gdyby Mariusz Pudzianowski był w kadrze narodowej i jakby potoczyły się mistrzostwa razem z nim. Polska górą. Jak mawiał właśnie ten człowiek, więc zobaczymy, czy będziemy górą i zwyciężymy. Także tworzymy sobie naszego zawodnika, którym będzie oczywiście Mariusz Pudzianowski. Utwórz nowego zawodnika, klikamy. Oczywiście Polska, który przypomina, no, przypomina najbardziej on sylwetkowo. Także mamy to zrobione. Niech będzie Puki. Pudzian na koszulkę. Dajmy mu może czterdzieści siedem, bo tyle ma w tym momencie lat, gdy to nagrywam. Także numer czterdzieści siedem na plecach będzie nosił. Sprawdźmy po prostu, kiedy się urodził. Jak to robimy dobrze, to zróbmy to dobrze. Urodził się, już wam mówię kiedy, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy, siódmy luty. Także siódmy luty. No, raczej tego rocznika nie będzie już dokładnie, to dajmy osiemdziesiąty ósmy, żeby dziesięć, no, dajmy dziesięć lat do przodu. Dobra, atrybuty. No, waga, jak sprawdzałem na internecie, było to sto dziesięć kilo w tym momencie. Da się tyle? Da się tyle, dobra. Mamy sto dziesięć, a wzrost jaki ma Pudzianowski jest to metr osiemdziesiąt sześć. Będzie to pomocnik ofensywny, może zróbmy z niego pomocnika ofensywnego. Także przypisuję szybko atrybuty. Będzie to potężny zawodnik. Jest to jej legenda Polski, można by tak powiedzieć. Także no musi być on dobry, prawda? No i atrybuty mamy. Teraz głowa. No na pewno dajmy mu sobie krótkie włosy, takie jakie on ma. Takie myślę, że będą pasowały do tego, jak on wygląda. O, to teraz wygląda bardzo dobrze. Karnatka trochę ciemniejsza na pewno musi być. O, myślę, że coś takiego. Taka będzie dobra. Także przejdźmy teraz do stroju. Myślę, że jakby miał wsadzone, y, w koszulkę w spodnie, to będzie pasowało to do niego. Ale nie, dajmy mu te. Niech pasują do stroju. Dobra, krótkie możemy mu dać skarpetki. Albo dajmy klasycznie średnie. Dobra, teraz rękawiczki. Myślę, że monte-, możemy mu dać taki bandaż na przykład. Albo dajmy mu taką opaseczkę z jednej strony, a z drugiej mu dajmy opaskę, ale czerwoną.
O, coś takiego. Dobra, on tam ma coś, więc możemy mu coś dać. Ma ten swój taki pasek, ale dajmy coś może innego, żeby było bardziej widoczne. Dajmy mu coś takiego. Dobra, także mamy tą cieszynkę. Teraz przejdźmy sobie do animacji stałych fragmentów. Myślę, że dłonie na biodrach to będzie dobry. Musimy coś takiego, żeby na siłę tu było. Wjazd całej siły po prostu. Król, może coś takiego. Jakoś jest królem Polski, można tak <laughs> powiedzieć. To dajmy mu to. To już było. Dobra, teraz styl biegania. No musi być to wiadomo jakiś ciekawszy styl biegania niż po prostu normalny. Na przykład taki czołg. Myślę, że będzie pasował. Zaczynajmy. Dobra, także gramy na takich ustawieniach. cztery minuty, klasa światowa. Także lecimy do meczu. Zagraj jako Pudzianowski, dokładnie tak. Klikamy i gramy na pozycji prawy środkowy pomocnik. Mecz z Holandią. Także zaczynajmy.
Przed nami mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Polacy już przygotowani. To jest pierwszy mecz na tych mistrzostwach.
Co to będzie za turniej?
Mam nadzieję, że chociaż remis lub zwycięstwo. Jedyne, co nas interesuje w tym turnieju.
Spark Stadion.
Także lecimy. Mariusz Pudzianowski jest w naszej drużynie.
To na tym imponującym obiekcie staną naprzeciw siebie te dwie ekipy.
O to właśnie chodzi.
Oby dopisała atmosfera.
Czy da nam wyjście z grupy albo zwyciężenie całego w ogóle turnieju?
Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Zobaczymy właśnie w tych odcinkach.
Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Cyk, Mariusz Pudzianowski! Pudzianowski!
Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju.
De Jong w porównaniu do niego jest nikim.
Reprezentacja Polski. Postaci, które mogą wziąć na siebie ciężar gry, ale ta jedna wyróżnia się chyba najbardziej.
Pudzian! Co za szef. O kurde, Van Dijk.
Jak sądzisz, co tu dziś pokaże?
Tak, wspaniale panuje nad piłką, ciągle jest...
Podaj, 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 podaj. Podaj, Pudzian!
Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Pudzian! Strzał! Pudzian, nie!
Nie, słupek!
Pudzian, dlaczego? Słupek i dobitka, obrona Flekkena. Ale wybił ty, Van Dijk piłę dał. Dobra, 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 mamy to, mamy to.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach.
Pobawmy się trochę Pudzianem. Nowa sztuczka, jednak to nie była nowa.
Uwaga, musi to trafić!
Pudzian! Kolejna już okazja.
Bardzo dobra in-
Ale dobrze, dobrze, dobrze to wygląda. O kurde, świetnie.
Dośrodkowanie Zielińskiego, mocna, górna piłka.
Dobra, daj zielu.
Skuteczny pressing teraz, uwaga!
Pudzian, strzał po krótkim.
I mają to!
Pudzianowski, tak jest! Historia pisze się na naszych oczach.
Zdominowali, wreszcie się doczekali.
Nikogo to chyba nie dziwi, nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
Dawaj ty. Tak jest. Mamy to.
Przesuwa się z piłką bliżej bramki.
Pudzian za łatwo. O, dobrze, ale to zepsuł.
No i napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Puki.
Nowa sztuczka w ogóle taka jest w tym update'cie detali, także zobaczcie. Niestety straciłem, ale chciałem wam pokazać nową sztuczkę.
Jest komu podać.
Nie, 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 może przystopować gol.
Ta im teraz remis.
Dobra. No spokojnie, spokojnie.
Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany.
Ojejciu, ojejciu, Pudzian, co ci się tam stało? Plecy połamane.
Puki.
Podanko.
Frankowski.
Daj, dobrze, dobrze. Leć Frankowski, podam.
Przemysław Frankowski.
Zmierzyliśmy Akę. Podaj, Pudzian. Czemu nie dałeś do Pudziana Frankowski?
Z powrotem do Lewandowskiego.
Milik!
Szansa Milika.
Tak jest!
I proszę Państwa, mamy bramkę!
Milik, Arkadiusz Milik!
Proszę bardzo, nie zwalniają tempa, podwyższają prowadzenie.
Strzela na dwa do zera. Dobra, skipnijmy sobie, żeby jeszcze zagrać w tym odcinku kolejny mecz, symuluj do końca. Mam nadzieję, że nie zepsujemy tego. Dobrze, dobrze. Zieliński jeszcze potem żółtą dostał, ale no Milik i Pudzianowski strzelcami bramki. Także przechodzimy do meczu z Austrią. Jak wygląda tabela? Francja wygrała z Austrią. E, jaki był wynik? E, dwa do jednego wygrali. Anglia wychodzi, Hiszpania, Włochy, Niemcy też wygrały. Portugalia nie wygrała, to z kim oni grali, że przegrali? Z Czechami przegrali, o ciekawe. Naprawdę ciekawe. Albo zróbmy sobie już w tym odcinku cały, jakby całą fazę grupową, a potem będą te, także żeby zdążyć, symulujemy do końca. Przejdź do wyniku końcowego z Austrią. Od razu robimy to i jest dwa dwa. Lewandowski oraz Arkadiusz Milik. Jak to wygląda w tabeli? Tak szczerze? No to mamy już praktycznie pewny awans. Remis wystarczy z Francją. Gra jako Pudzianowski. Robimy to jeszcze raz. Jak udało nam się wygrać z Holandią dwa zero, więc z Francją mamy szansę na pewno zremisować.
Faza pucharowa jest na wyciągnięcie ręki, wystarczy im tylko remis.
Faza pucharowa, ale myślę, że już mamy awans. Tak szczerze mówiąc.
Wiadomo jednak, że ta świadomość może czasami tylko przeszkadzać.
Brawo Lewy. Ostatnie mistrzostwa.
Kto dziś wygra?
Mam nadzieję, że będzie grał lepiej niż yy, na poprzednich i tak, znaczy jak na tych sparingowych meczach chodzi w prawdziwym życiu.
Dowiemy się niedługo. Dziś gościmy na B V B Stad kulminacyjny moment w tym turnieju, a przecież kapitalnie Wojtek Szczęsny!
Ale tam powinien bardziej powalczyć z przodu Pudzian, Mbappé i Mbappé może być ciężkim rywalem. Także mam nadzieję, że Lewandowski na tych mistrzostwach pokaże siebie z jak najlepszej strony. Oj, Dembele, Usman!
Ousmane Dembele uderza! Bardzo dobrze teraz to broni.
Wybij, wybij. Dobra. Zabiera się z Pudzianowski z piłką. Nowy zwód, leci dalej. Jest nie do zatrzymania.
Polacy oskrzydlają rywali.
Mariusz! Mariusz!
Czy będą prowadzić?
Pudzian! Owski, tak jest! Mamy to!
Gol!
Mariusz Pudzianowski daje nam zwycięstwo.
Wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody.
Znaczy nie zwycięstwo, ale prowadzenie z Francją.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
To było trochę uderzenie w środek bramki. Ale no, Mike Maignan nie popisał się najlepszą interwencją, tak szczerze mówiąc.
Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Tak to się robi, szanowni państwo.
Ale no Mariusz Pudzianowski.
Świetny strzał, ani chwili wahania.
Brakuje nam takiego właśnie zawodnika w prawdziwym życiu.
Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach
Oj, Mbappe może być groźny jeszcze.
Nie drużyny przeciwnej.
Mbappe może być groźny.
Giroud.
Usman...
Ależ łatwo teraz minął.
Oj, dobra.
Pewnie to teraz broni.
Daj, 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 Szczęsny.
Oj, się zabawił!
Goście do tej pory sprawują się nadspodziewanie dobrze.
Skubany! Jakiś prawy środkowy obrońca.
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć.
Do mnie? Dobra.
Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Jest przy piłce.
Komu mam podać? Komu, panowie?
Może rozprowadzić tę akcję.
A może nikomu nie muszę podawać? Mogę tak w sumie wjechać w pole karne i oddać strzał!
Co teraz? Otóż to!
Mariusz Pudzianowski!
Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Tak zwany Pudzian daje nam podwójne prowadzenie. Brexit tackle, trudno, że żółta.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże.
Także dajcie znać, co wy o tym sądzicie, że no niestety Milik nie pojedzie na Euro. No i powiedzcie, możecie też napisać, co myślicie o tym, że Cash w ogóle nie
Bardzo niecelna próba strzału z dystansu.
Z takiej odległości.
został powołany do kadry. Niestety. No Pudziana naprawdę jest tutaj ciężko przepchnąć, co nie?
Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki.
Nie oszukujmy się. I Pudzian!
Jeszcze mogą szukać dobitki.
Ciekawe, co sobie myślą sąsiedzi, jak tak krzyczę Pudzian na przykład.
Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach.
I co oni myślą, że co ja oglądam go, czy co?
Przy pierwszym
Razem... Czekajcie, tam jest trzy trzy. Dobra, trzy trzy nawet... I tak by nam dał awans, jakbyśmy zremisowali. Ale symulujemy do końca i zobaczymy, co się stanie. dwa dwa. Eee, Mbappe, no zrobił kurde im comeback, no. No ale na pewno mamy już awans, tak czy siak. Posiadanie piłki mieliśmy trzydzieści trzy. Francuzi oddali piętnaście strzałów i mieli sześć okazji, no. Zdominowali trochę nas w tej drugiej połowie, ale w tamtym meczu też był awans, także wychodzimy z pierwszego miejsca. Mieliśmy więcej bramek, bo mieliśmy sześć, a Francja miała pięć bramek. I z kim zmierzymy się w kolejnym odcinku, który pojawi się już jutro? Będzie to Portugalia! Musimy ich zmiażdżyć! Zmiażdżyć do bólu! Nie poddajemy się w tym meczu i robimy dziesięć zero w tamtym meczu. Musimy się na nich zemścić. A Francja zagra z y, tym. Francja już zagrała z Rumunią. Wygrała cztery jeden. Włochy wygrały z Czechami. Także czekajcie, zostały nam y, cztery. Jakbyśmy doszli do finału oczywiście. To teraz jeden mecz, drugi mecz, trzeci, czwarty. Cztery mecze razem z finałem licząc. A my się zmierzymy w kolejnym odcinku z Portugalią. Także koniecznie oglądajcie, żeby zobaczyć zemstę na Portugalii.